Jesteśmy na gliwickim dworcu i chcielibyśmy się dowiedzieć, jak wygląda postęp prac. Bardzo dynamicznie wszystko przebiega, są nowe dachy. Jak to wygląda?
Tak jak widać, prace rzeczywiście są bardzo zaawansowane. Jest tutaj prawie 200 pracowników, czy około 200 pracowników w tej chwili wykonuje roboty. W większej części zostały już wykonane roboty wyburzeniowe wewnątrz obiektu. Część elementów została już konstrukcyjna wzmocniona. Jak widać z zewnątrz już nawet położona jest nowa dachówka i część okien, stolarki okiennej wymieniona. Natomiast nadal trwają prace przy prefabrykacji elementów komunikacji pionowej, czyli klatek schodowych i wind w części, gdzie jeszcze nie ma dachu, ponieważ tamtędy będą one wprowadzane do budynku. I tak jak widać naokoło intensywnie trwają prace zarówno jeszcze rozbiórkowe, jak i już powoli zaczynamy stawiać pewne nowe elementy, czyli ścianki działowe, wylewać nowe stropy betonowe. W całym obiekcie zostaną dwa stropy drewniane, jeden jest nad nami. Jest to jakby zalecenie konserwatorskie, gdyż są to rzeczy, które warto zachować, o dużym jakby walorze historycznym. Dodatkowo w zakresie peronów zostały wyremontowane, znaczy wybudowane na nowo, najpierw były rozebrane zarówno tory, jak i perony drugi i trzeci. Peron drugi został już udostępniony dla podróżnych, peron trzeci w najbliższym czasie również mamy zamiar udostępnić podróżnym. Tak samo wykonane były fragmenty już tuneli czy przejść tunelowych podziemnych z prefabrykatów żelbetowych oraz zadaszenia na tych peronach. W następnym etapie jeszcze w tym roku przewidujemy w drugiej fazie przebudowę peronu pierwszego razem z układem torowym. Natomiast trzecia faza, czyli przebudowa peronu czwartego wraz z torami przyległymi, odbywać się będzie już w przyszłym roku, czyli 2016. W halach zostaną funkcje kasowe, te co były. Dodatkowo zostaną wprowadzone funkcje komercyjne. Na pewno zostaną udostępnione w sposób dostosowany dla osób niepełnosprawnych. Jakby to będzie taką największą zmianą, gdzie prowadzimy szereg udogodnień dla osób o ograniczonej możliwości poruszania się. Będzie to polegało m.in. na wprowadzeniu ścieżek, na ograniczeniu barier architektonicznych, wprowadzeniu wind do budynku. A co do samych funkcji, to na pewno dodatkowo w części biurowej będą zarówno biura spółek kolejowych, jak i samego PKP SA. I na tym to będzie polegało. Główną zmianą tak naprawdę to będzie chyba utworzenie bezpośredniego połączenia pomiędzy dużą halą, tą główną, powiedzmy, że kolejową, i tą mniejszą halą, gdzie będą znajdowały się prawdopodobnie kasy autobusowe, aczkolwiek tu jeszcze ostateczna decyzja, z tego co wiem, nie zapadła.
I jakby to przejście bezpośrednie i usytuowane wzdłuż niego lokale komercyjne będą jakby prawdopodobnie największą taką zmianą zauważalną dla państwa, czyli dla użytkowników. Zakończenie robót w dworcu jest przewidziane na koniec tego roku, a na pewno jego udostępnienie dla podróżnych. Mogą się jeszcze niektóre roboty być wykonywane na początku przyszłego roku, ale to już będą, powiedzmy, elementy nieistotne z punktu widzenia podróżnych. Jakby ten plan jest najważniejszy. W tym roku chcemy go udostępnić podróżnym i chcemy, żeby ten dworzec jak najszybciej zaczął funkcjonować i żeby te utrudnienia związane z aktualną przebudową jak najszybciej zostały zakończone. Natomiast musimy się liczyć z tym, że jeszcze przy realizacji trzeciego etapu na układzie torowym, czyli przy przebudowie czwartego peronu, te utrudnienia w jakimś zakresie występować będą.